Zasada działania hamulca bębnowego. Nieważne, czy to jest zasadniczy hamulec, czy jest to hamulec ręczny. Zasada działania jest praktycznie taka sama. Tu mamy hamulec ręczny. To jest linka od hamulca. W środku w samochodzie mamy dźwignię. W momencie, kiedy pociągniemy tą linkę, tu ciągnie się dźwignia. Widzicie? Jak ją popycham, co się dzieje? Po tej stronie szczęka zaczyna się rozpierać. Druga rzecz. Tutaj mamy hamulec zasadniczy, również realizowany bębnem. W momencie, kiedy naciskamy pedał hamulca, do cylinderka trafia płyn hamulcowy i tu naciska i rozpiera szczęki w obydwu stronach. Szczęki zaciskają się na bębnie hamulcowym. Tutaj mamy jeszcze brudny, niewyczyszczony. Tutaj była awaria akurat cylinderka. Wyciąg nam płyn. I w ten oto sposób działa hamulec bębnowy. W jaki sposób reguluje się hamulec bębnowy? I tu pojawiają się dwie kwestie. Mamy samochód z samoregulatorem i ze zwykłym regulatorem manualnym. Tutaj mamy na przykład Skodę, która posiada regulator automatyczny. Ten bolec jest w kształcie trójkąta. W momencie, kiedy okładzina cierna zużywa się, staje się coraz cieńsza i ilość, o ile musimy rozeprzeć szczękę, aby zacząć hamować, się zwiększa. Więc ten trójkąt, potocznie go tak nazwijmy, schodzi coraz niżej. Wraz ze zużyciem szczęk on się wsuwa coraz głębiej i rozpiera na stałe szczęki, aby zawsze ten sam zakres ruchu powodował tą samą siłę hamowania. Opowiadałem na przykładzie A4 B6, w jaki sposób realizowany jest ABS na tylnym kole. I tak samo jak w Audi, posiadamy tutaj czujnik. I różnica jest taka, że tam posiadaliśmy koronkę, czyli fizyczne wyżłobienia, które pozwalały czujnikowi szczytać położenie koła. W tym przypadku, w tej Skodzie, mamy piastę również z impulsatorem. Natomiast jak widać, nie ma tu pierścienia, ponieważ pierścień jest magnetyczny. I czujnik szczytuje położenie i prędkość obrotową koła na podstawie małych magnesów, które są zatopione w tym oto pierścieniu. To, co ja teraz przedstawiam, pozwala ujrzeć ułożenie tych baryłek magnetycznych, nazwijmy je w ten sposób, na pieście.